Go Buster!
Pewnego wieczora Bandit, kuzyn Bustera, składa mu wizytę z noclegiem. Ale będzie fajnie. Najpierw pora na przekąskę. Mama wyjmuje z szafki ciasteczka. Buster i Bandit uwielbiają ciasteczka. Częstujcie się. Dla każdego po jednym. Pychota! Teraz mama odkłada ciasteczka z powrotem do szafki, ale Bandit wie, gdzie można je znaleźć. Bandit i Buster miło spędzają wieczór na grach i zabawach, ale już czas położyć się spać. Oboje nie chcą się jeszcze kłaść, ale mama jest nieugięta. Hmm, myślę, że Bandit ma jakiś pomysł. Wszyscy twardo śpią. Ale co się dzieje? Bandit wstaje z łóżka. Buster też się obudził. Skradają się do kuchni. Och, Bandit ma zamiar podkraść ciasteczka. To bardzo niegrzeczne. Ups, mama ich usłyszała. Zostali przyłapani. Mama bardzo się na nich zawiodła. Buster i Bandit nie powinni podkradać ciasteczek, ale oboje bardzo tego żałują. A teraz posłusznie wracają do łóżek. Następnego ranka mama przygotowała pyszne i zdrowe śniadanie. Wygląda bardzo apetycznie i Buster oraz Bandit nie myślą już o ciasteczkach.